Jeżeli chodzi o nowości w, w sferze cyfrowej realizacji naszej strategii, to ostatnie miesiące to, to, to miesiące pełne pracy. Myśmy już wcześniej sygnalizowali, że naszą aplikację P O Pay zdecydowaliśmy się rozwijać w pełni siłami banku, czyli przenieśliśmy ciężar wytwórstwa na naszą informatykę, co daje nam większą elastyczność i pozwala nam szybciej rozwijać te rozwiązania cyfrowe. To może tego nie widać, ale to jest istotne, tak żeby utrzymać tempo rozwoju. Natomiast jeżeli chodzi o nowości, które, które, które wprowadziliśmy, to mamy nową, udostępniliśmy klientom nową wersję aplikacji, to już jakiś czas temu, a na maj planujemy nowe rozwiązania. W większości będą one związane z personalizacją tego, co klient może zrobić w aplikacji mobilnej P O Pay. Personalizacja, personalizacja oznacza możliwość ustawienia sobie funkcjonalności na ulubionym ekranie. Jeżeli ktoś potrzebuje codziennie płacić za bilety, może sobie to ustawić. Jeżeli ktoś płaci za parkingi, może to ustawić. Jeżeli ktoś potrzebuje wglądu w swoje finanse, może na ulubionym ekranie dodać planer finansowy, coś, co pozwala mu zarządzać finansami osobistymi. Może widzieć swoje ulubione produkty. Także personalizacja to jest jeden, jeden z elementów. On się wpisuje w taki, myślę, że szerszy trend personalizacji usług jako takich, nie tylko usług bankowych, ale też, ale też innych. A kolejny ciekawy element aplikacji P O Pay to, jest, to są, to są, to są, to są Pekao Stories, czy P O Pay Stories. Co to znaczy? Myśmy odkryli jakiś czas temu, że każda zmiana tej aplikacji powoduje pewien, pewien czasami niepokój, czasami zagubienie klientów. I wpadliśmy na pomysł prezentacji nowości na takich, na takich kolorowych kaflach, które będą wyświetlane klientowi w zależności od tego, jakie, jakie zmiany będą wprowadzone albo jakie elementy uznamy za istotne dla klienta, tak żeby mógł się nauczyć tego, co, co nowe w aplikacji. Jeżeli chodzi o te elementy, o których, o których powiedziałem, to to są, to są elementy, które, które dotyczą klientów detalicznych. Jeżeli chodzi o, o klientów firmowych naszego banku, to w, w najbliższym czasie w segmencie przedsiębiorstw udostępnimy bardzo nowoczesny, bardzo nowoczesny proces uproszczonego wnioskowania o kredyty za pomocą, za pomocą kanałów zdalnych. Mamy to dla klientów indywidualnych, mamy to dla mikrofirm. W tej chwili właściwie już w najbliższych dniach udostępnimy to, to klientom większych, większych firm, tak żeby, tak żeby bez zbytniego wysiłku, być może bez wychodzenia z domu, można było wnioskować o produkty, o, o produkty kredytowe. I to jest, staramy się rozwijać nasze, nasze usługi cyfrowe, staramy się rozwijać nasze usługi mobilne czy też internetowe dla wszystkich, dla wszystkich segmentów klientów naszego banku, których, których obsługujemy, do których chcemy kierować naszą ofertę.